Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Kanciastego Bohatera. A tak naprawdę to jest... To jest chyba ostatni odcinek z tego sezonu. Ano już wam mówię dlaczego, bo zaraz będziecie się pytać, to wam powiem. Czemu w tą stronę? Dobra, nieważne. <clears throat> Jak możecie słyszeć jeszcze po moim głosie, jestem troszkę jeszcze przeziębiony. Przeziębiony. Grypę miałem cholerną. Ale to są uroki niestety tej pory roku. Świetnej, po prostu nienawidzę jej szczerze. Dobra, mniejsza. Poczułem się trochę lepiej i uznałem, że nagram ten odcinek, zwłaszcza, że to nie będzie taki jakby, nie wiem, pełnoprawny odcinek, ponieważ takie zakończenie, podsumowanie może tego sezonu, tak. <clears throat> Ale radzę wam wysłuchać do końca, ponieważ dowiecie się mniej więcej, jak będzie wyglądał kolejny sezon, bo tej serii akurat jako jedynej na kanale raczej nigdy nie skończę, ponieważ jednak to jest główna seria na kanale, której raczej nie chciałbym kończyć. Kończyć, tak. Dobra. Strasznie ogólnie dziwne, tutaj mam różne spadki FPS-ów i tak dalej. W jedną stronę mam 60, w drugą mam 30, także to raczej może tak nie będziecie widzieć, ale ja to tak wam mówię. Dobra. <clears throat> Pierwsza sprawa, save. Ten save, w którym teraz jestem. Jakiś czas temu udostępniałem już save'a właśnie z tego sezonu, ale nie było, z tego co wiem, nie było tego ogródka. Znaczy tego był ogródek, ale nie taki, tylko ten, co był robiony jakby podczas live'a, który niezbyt mi wychodził, bo tak naprawdę nie miałem żadnego projektu. Tutaj również nie miałem, ale jednak jakiś ogólny plan miałem. To nie wiem, czy było, ale myślę, że chyba nie było. To więc będziecie mieli dodatkowo to. Co ja tu tak naprawdę zbudowałem? Zbudowałem ten domek, zbudowałem ten ogródek, tą wieżę, tam moją, jak to się nazywało? <laughs> Kuźnię, tak? Czy jak to tam? Słoneczko zachodzi. Tutaj mam, co tam mam? Te nie farmy, tylko te. Jak to się nazywało? No. Widzicie, już mi kilka dni człowiek nie nagrywa i potem nie wiadomo, co powiedzieć. Nie, to się nazywało, to się nazywało, to się nazywało. Myśl, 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 myśl. Dobra, nieważne, stajnia. <clears throat> Obora, nie wiem. Tak, zbudowałem tutaj domek. Zbudowałem mob grinder. Właśnie, czy ja wam pokazywałem w ogóle mob grinder? To mnie, znaczy mob grinder, ekspiarkę, nie wiem jak to woli. Bo wiem, że na jakimś live'ie chyba dziś pokazywałem. Zium.
Czekajcie, bo ja mam chyba na easy. Tak, mam na easy. Dobra, trudno, mniejsza. Ja wam chyba jej nie pokazywałem, ale to jest na podstawie tej ekspiarki, która jest gdzieś tam na... Czy była na kwadratowej masakrze. No. Wiecie, tutaj mopki spadają, można je bić i one nam stąd nie wylecą, więc bardzo fajnie. Aha, tutaj dużo slimeboli straciłem. <laughs> Dobra, mniejsza. Więc tutaj macie również, będziecie mieli ekspiarkę. Tak. Dobra. Na czym będzie polegał kolejny sezon, czyli to będzie już piąty sezon. A będzie on polegał na tym, że tak. No właśnie, w pierwszym sezonie co było? Było głównie pokazywanie tego, co budowałem. Ja wam... To były te początki, dosłownie to był chyba jeden z pierwszych filmów na kanale, gdzie pokazywałem, co tam zbudowałem. Nawet nie wiem, czy on jest na kanale, chyba nie. Ale mniejsza, to wam tak mówię. Drugi sezon to były takie bardziej może podróże, ale dużo budowania było. Pamiętam, że bardzo dużo rzeczy budowałem i save chyba jest na kanale. Tak, drugi, trzeci i czwarty, z czwartego sezonu również jest save na kanale. Linki są. Do czwartego sezonu zaktualizuję, mówię, że dodam ten ogródek, żebyście chociaż mogli sobie tutaj, nie wiem, pozwiedzać, jak ktoś będzie chciał. Tak, trzeci sezon to były mody. To były mody, bardzo dużo mod, znaczy bardzo dużo, dużo modów miałem wgranych, jakiś tam Mo Creature, Equivalent Exchange i tak dalej. To dużo się z tym bawiliśmy również. Było fajnie, ale niestety sezon przestał tam funkcjonować po którym to odcinku było? 30. Kurde, nawet nie pamiętam, który, 30 którymś chyba, bo pamiętam, że były dosyć spore problemy z FPS-ami. No i sezon się zakończył. Sezon czwarty, czyli ten obecny, no to widzieliście, było na początku bardzo dużo podróżowania, szukania domu, miejsca na domek. Przez to, że ustawiłem Large Biomes, podróżowaliśmy bardzo dużo, bo przejść do śmiesznej wioski jest stąd jakieś, nie wiem, 2000 chyba kratek, nie pamiętam już teraz. No i trochę tutaj pobudowaliśmy, tak wiecie, w jednym miejscu, ale coś tam jest. I teraz jakbym chciał zrobić w piątym sezonie. Ogólnie <laughs> najpierw się zastanawiałem, czy nie zmienić nazwy, ale myślę, nie, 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 kanciasty bohater to jest kanciasty bohater, to nie zmienię, bo to jest, wiecie, to jest ta nazwa, która istnieje od początku tego kanału, jakiś taki sentyment mam do niej. Tak więc nazwy serii nie zmienię. Chociaż się zastanawiam, ale mniejsza.
Pomyślę nad jakimś logo do serii, bo chcę zrobić jakieś intro. Ja mam swoje intro jakieś tam, które używam ostatnio do wszystkich serii, ale chciałem mieć takie intro, wiecie, mam do Jaskiniowca oddzielne intro, którym się troszkę męczyłem i chciałem mieć do tej serii jakieś intro. Nie byłoby to jakieś, nie wiem, skomplikowane, pochłaniające zbyt dużo czasu, żeby je zrobić na przykład. Ale wyglądałoby ono w taki sposób, że na przykład, nie wiem, byłaby jakaś scenka z Minecrafta, czy to przyspieszona, czy nie wiem, jak to tam by wyglądało i pojawiałoby się po prostu logo. To by coś wyglądało tak, jak kiedyś tworzył CTSG Kanciasta Codzienność? Tak, chyba tak. <clears throat> I tam właśnie miał takie intro, nie? No to coś by w ten sposób, myślę, to wyglądało, chyba że jeszcze to zmienię. No i teraz jak to w końcu będzie wyglądać, bo tak wam nie mówię, nie mówię. Także co do tego intra, to swoją drogą. No i po drugie, głównie zastanawiałem się nad tym, żeby dużo podróżować w tym sezonie piątym. Już wam mówię dlaczego. Od początku, kiedy zacząłem grać w Minecrafta, uwielbiałem, po prostu uwielbiałem podróże. Poza tym, że miał się gigantyczny świat, wręcz nieskończony, gdzie można było budować swoje, co się chciało tak naprawdę, to mnie najbardziej, może nie najbardziej, ale bardzo przyciągnęło moją uwagę to, że jest tak fajny, duży świat, że aż kurde szkoda go nie zwiedzać. I zawsze miałem coś takiego, że po prostu, nie wiem, brałem ileś tam żarcia, miecz tam, wiecie, żeby nie zginąć, zbroi i tak dalej i szedłem w piździec w świat. Tu miałem akurat taki problem, że przez to, że miałem tutaj duże biomy, to nie byłoby zbytnio nic ciekawego, ponieważ jak są góry, to byłyby cały czas góry, potem by było gigantyczne jakieś oceany i tak dalej, i tak dalej. Dlatego stworzę tak zwany jako defaultowy <clears throat> nie chcę się, wiecie, pomylić, więc powiem standardowy, dobra, po polsku. Standardowy świat po prostu będzie. Bez praktycznie żadnych modów poza Optifine'em, od którego nie mogę się uwolnić, ponieważ jest zbyt fajny. No i też co? I też Inventory Tweaks, który... O, macie tutaj, macie, że go mam akurat.
Inventory Tweaks, który jest bardzo przydatny do segregowania przedmiotów. Więc to są te modyfikacje, które jakby będę miał wgrane. A co do innych, na razie nie mam żadnych planów. Jeżeli coś, to w trakcie może coś mi się wymyśli. <clears throat> Wybaczcie. No i teraz tak, jakiś, nie wiem, określony, nieokreślony start, termin początku tej serii. Nie mam naprawdę pojęcia. Przede wszystkim najpierw muszę całkiem wyzdrowieć, żeby, wiecie, gardło było sprawne w ogóle. A co do później, to nie wiem. Nie mam pojęcia. Czy to zaraz zacznę nagrywać, czy jeszcze coś tam przemyślę, coś dodam, podejmuję i tak dalej. To jeszcze muszę zobaczyć. Oczywiście, jeżeli macie jakiś, nie wiem, pomysł, oczywiście możecie pisać śmiało w komentarzach. Ja je czytam, więc to się nie martwcie. Zresztą wasze pomysły wielokrotnie mi pomagały w wybieraniu czegokolwiek i tak dalej. Dlatego możecie śmiało wpisać w komentarzach, ale dziwna psycha. What the fuck? Dobra, nieważne. Ła. Ale śmiesznie. <laughs> Dobra, tak więc no cóż, to będzie na tyle. Nie mam pojęcia, kiedy się zobaczymy, kiedy się usłyszymy w tej serii ponownie. Pewnie kiedy nabiorę ochoty trochę, żeby nagrać coś, bo na siłę, wiecie, nie nagrywam, bo to raczej głupie by było nagrywać na siłę. Ale mówię, będą podróże. I na pewno będę aktualizował fajnie sobie Minecrafta, ponieważ, no nie wiem, ostatnio dużo aktualizacji nie było, ale już widzę, że się zbliża kolejna wersja, w której tam parę ciekawych elementów, jak tam te panele słoneczne, czy jakieś inne pierdółki z redstone'a będą dodane. Ja nigdy jakimś ekspertem z redstone'a nie byłem, ale powiem wam, że aż normalnie się chyba będę bawił tym redstone'em. Dlatego też, no, to się wszystko okaże. Coś jeszcze? Nie mam pojęcia. No tak, przy okazji chciałem wam jeszcze raz podziękować za 40 tysięcy subskrypcji, które już są na kanale od kilku dni. Wow, no duża liczba, naprawdę duża.
Na początku, kiedy tworzyłem kanał, nie spodziewałem się w ogóle, że kiedykolwiek taka liczba będzie, ale no super, naprawdę fajnie. I teraz, no tak, miał być jakiś specjal, ale przez chorobę i moje lenistwo po prostu <laughs> nie było tego specjalu. Jednak zastanawiałem się nad tym, żeby zrobić dla was jakiś konkurs. Konkurs by był w trzech kategoriach zapewne. Trzy kategorie konkursu by były i trzy pewnie takie same gry do wygrania, ponieważ jeżeli by były trzy kategorie i po jednej osobie z każdej kategorii zwycięzca, to nie chciałbym jakoś, wiecie, dawać tu jakiejś innej gry, tu jakiejś innej, bo by się potem okazało, że o, ten zrobił to, a ma tą grę, a ten zrobił tylko to i ma tamtą grę i tak dalej, i tak dalej. Dlatego by były trzy gry takie same, które by wy byście zapewne wybrali gdzieś tam na Facebooku w jakiejś ankiecie. I no nie wiem, to jeszcze się okaże. Ale czekajcie, tak sobie myślę właśnie, czekajcie, który dzisiaj jest? Dzisiaj jest 5 stycznia, sobota. Ja to pewnie dzisiaj wieczorem jeszcze wrzucę. Dlatego nie chcę zbytnio już przeciągać, bo mi się będzie to dłużej renderować, masakra. Dlatego też do dzisiaj to wrzucę i zapewne jutro bądź za kilka dni wrzucę ten filmik konkursowy. To już możecie oczekiwać. No i co? Zobaczymy się w następnym sezonie. Tak przepraszam was, że jestem dzisiaj trochę taki, wiecie, zbulony w ogóle, ale jednak człowiek po chorobie trochę musi dojść do siebie. A ja jest, mówię, dopiero wczoraj tak naprawdę, czy tam przedwczoraj zbiłem gorączkę, więc no. Zwyciężyłem <laughs> praktycznie. Dobra, no to co? Trzymajcie się i cześć. Pa, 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 pa.